Witajcie kochani, zapraszam na kolejną prognozę księżycową. Prognozę zgodną z zodiakiem gwiezdnym, czyli z zodiakiem Sidereal Zodiac, ten, który jest najbardziej kompatybilny z gwiazdozbiorami. I zapraszam tutaj na krótką analizę tego, co niesie dla nas ten nów. Astrologia gwiezdna, którą ja się zajmuję, łączy w sobie astrologię wedyjską i astrologię zachodnią. Także jest to tak zwany <laughs> miks, który sobie zmiksowałam, ale nie jestem jedyną osobą, która tak pracuje, aczkolwiek jest to dość niespotykane, zwłaszcza u nas w Polsce. Także zodiak gwiezdny jest po prostu najbardziej kompatybilny z gwiazdozbiorami. Nie jest on stałym zodiakiem, tak jak zodiak tropikalny. Tutaj też jest udostępniony link w opisie tego nagrania. Jeśli masz ochotę, to możesz sobie więcej doczytać a propos tego zodiaku gwiezdnego i dlaczego w ogóle go stosuję, <laughs> bo są ku temu też powody. Więc każdy nów księżyca jest koniunkcją, czyli spotkaniem Słońca i Księżyca. Mamy tutaj tą koniunkcję Słońca i Księżyca w gwiazdozbiorze w zodiaku Skorpiona, Anuradha Nakshatra, czyli stacja księżycowa, tak? Znaki zodiaku to jest pozorny ruch Słońca wokół Ziemi, a tutaj te nakszatry to jest ruch Księżyca. Więc można powiedzieć, że nakszatry jeszcze głębiej opisują znaczenie gwiazdozbiorów, znaków. Są po prostu kolejną interpretacją, która może jeszcze barwniej przybliżyć nam to, co się wydarza na niebie. Więc samo położenie tutaj świateł w archetypie Skorpiona przede wszystkim zaprasza nas do wejścia do siebie. Każdy nów jest takim czasem, aby zanurzyć się w siebie, zanurzyć się w swoje głębokie emocje, w swoje głębokie uczucia, w to, co tak naprawdę mamy wewnątrz i jest dostępne tylko dla nas i dla naszych najbliższych, tak? To utożsamia Skorpion. Skorpion przede wszystkim przypomina nam o tym, że ten czas jest czasem takiej prawdy, tak? Bo o tym też jest Skorpion. Skorpion jest o prawdzie, o spojrzeniu prawdzie w oczy, o tym, że jeśli w naszym życiu wydarzają się takie, a nie inne doświadczenia, to one chcą nam o czymś przypomnieć. To nie jest tak, że cały świat jest zły, tylko po prostu my w sobie mamy pewien element, który wymaga uzdrowienia, zobaczenia, przyjrzenia, objęcia i ten element po prostu nam wybija w tym czasie. Oczywiście nie wszystkim, bo w momencie, kiedy cały czas uciekamy od uczuć, uciekamy od samych siebie, cały czas jesteśmy zajęci albo pracą, albo oglądaniem filmów, albo jakimiś używkami, to naprawdę jest milion sposobów na uciekanie od siebie. W dzisiejszych czasach jest tego o wiele, wiele więcej, bo chociażby internet, scrollowanie, social media, to wszystko nas mega, mega od siebie zabiera.
Więc w momencie, kiedy <laughs> już jesteśmy chwilę ze sobą, to może tak być, że jest to dla nas trudny moment. Po prostu bycie samym sobą jest po prostu dla nas trudne, po prostu słyszenie siebie, bo nagle przychodzą te wszystkie myśli, od których uciekamy, tak? Te wszystkie sytuacje, od których uciekamy, te nieuzdrowione elementy. I właśnie te elementy teraz będą pojawiać się jeszcze głębiej, jeszcze mocniej, po to, aby właśnie się im przyjrzeć, aby zrozumieć, czego teraz potrzebujesz głęboko w sobie, czego potrzebuje teraz twoja dusza. Skorpion też jest archetypem odnowy i regeneracji, jest też takim właśnie zaproszeniem do zrelaksowania się, do odnowienia się, do po prostu przejścia w stan trochę takiej hibernacji nawet, tak? Czyli może tak być, że będziemy zdystansowani do ludzi, a może być wręcz przeciwnie, może tak być, że będziemy mieli ochotę właśnie być w kręgu, czy być wśród społeczności takiej, z którą możemy wspólnie doświadczyć jakiejś transformacji, jakiejś zmiany. Tutaj jeśli chodzi o położenie tego nowiu w nakszatrze, w tej Anuradha nakshatra, no to sama ta nakshatra jest dość społeczną nakszatrą. Ona ogólnie jest władana przez Saturna i Saturn być może nie jest jakiś super społeczny, ale tu chodzi o tego Saturna, który jest zgodnie z tradycyjną astrologią bardziej wodnikowy, czyli ta część Saturna, która służy społeczeństwu, tak? I właśnie tutaj ta Anuradha nakshatra, w ogóle osoby, które są rodzone w takiej nakszatrze, czy mają księżyc, czy słońce, to one ogólnie to naturalnie mają taką zdolność, że wiedzą, co jest dobre dla ludzi, dla społeczeństwa i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj tak naprawdę jest też taki wskaźnik, że my możemy odkryć w tym czasie te elementy siebie, które właśnie potrzebuje społeczeństwo, tak? Każdy z nas ma jakiś tam, każdy z nas jest jakąś tam śrubką, która po prostu tutaj wprawia w ruch tą maszynę. Więc też jakieś takie wizje mogą się pojawić. Sama ta nakshatra Anuradha jest symbolizowana przez lotos bądź przez laskę. I tutaj chciałabym przytoczyć tą symbolikę lotosu, ponieważ jest ona szczególnie ważna, dlatego że ten czas Skorpiona jest właśnie takim czasem, żeby przypomnieć sobie, że każdy z nas ma w sobie tą jakość lotosu. I zobaczcie, że lotos rośnie w taki sposób, że jego korzenie są głęboko w mule, jego cała gałązka przebija kolejne warstwy jeziora i lotos pięknie rozkwita na tafli. I nie bez powodu jest symbolem buddyzmu, czy symbolem w różnych właśnie w hinduizmie na przykład, ale też ogólnie jako symbol archetypowy, dlatego że Chociażby nawet hinduizm, to ja na przykład na to nie patrzę w taki sposób, że o, to są jacyś tam bogowie, tylko to są po prostu archetypy i większość tych osób, które gdzieś podróżowały do Indii, czy były, czy miały okazję tego doświadczyć, ja akurat nie byłam, ale jest mi bliska ta ścieżka jogi, to też nie chodzi o to, że gdzieś jakiś Bóg jest na zewnątrz i on nam coś pokazuje, tylko po prostu są to archetypy w nas. No i tutaj, jeśli chodzi właśnie o ten lotos, to też jest jakiś archetyp, więc mimo tego, że mieszkamy na takiej <laughs> szerokości geograficznej, gdzie takich stricte typowych lotosów nie ma, ale zobaczcie, my też mamy, dokładnie nie wiem jak się nazywa ten kwiat, ale też taki ala lotos, taka lilia wodna, tak? Kwitnie u nas w Polsce na naszej szerokości geograficznej, więc ta alegoria tego lotosu tak naprawdę jest, można powiedzieć, na całym świecie i wszędzie możemy tą symbolikę znaleźć i się w niej odnaleźć, w niej się odszukać. I teraz mi się przypomina w ogóle to, co napisałam kiedyś, jako młoda dziewczyna, miałam 14 lat i moje życie było dość turbulencje były spore, ale pamiętam, że napisałam właśnie taki wiersz i nigdy go nie zapomnę, że jestem po prostu lilią na jeziorze, ale że jezioro na razie jest zamarznięte i że nie ma jak ten lotos wzrosnąć, że przyjdzie czas, kiedy ten lotos rozkwitnie, a teraz dajcie przestrzeń temu lotosowi, aby on mógł odżywić swoje korzenie pod tym zamarzniętym jeziorem. I mega się wzruszam, jak to mówię, bo bardzo to czuję, że o tym jest też ten nów, że daj sobie przestrzeń na to, żeby być tym lotosem, który jeszcze nie rozkwitł, który jest głęboko zakopany w mule. Jego korzenie są bardzo głęboko w mule. Muł, tak, może się tam też tak negatywnie kojarzyć, że tu jakiś brud, tu coś, tak, to są te nasze cienie. To jest ta głębia skorpiona, do której nas teraz on zaprasza. I dopiero naprawdę w pełni ucieleśnienie tych rzeczy, które do nas przychodzą, da nam wyzwolenie od tego. O tym właśnie mówi też ścieżka tantry, że pełne doświadczenie i pełne przeżycie właśnie swoich fantazji czy swoich cieni daje nam pełne wyzwolenie od tego. Więc pozwól sobie być w tym, co jest. Pozwól sobie wejść w te emocje. Jeśli jest dla ciebie to mega, mega trudne doświadczenie, możesz zawsze wspomóc się medytacją, wizualizacją czy jakąś sesją 1 do 1. Ja oczywiście zapraszam do siebie na sesję, ale możesz też mieć blisko siebie osoby, z którymi jest ci okej i w takiej po prostu bezpiecznej atmosferze poczuć tą głębię samego siebie. No przede wszystkim tutaj ten nów też zaprasza nas do retrospekcji, do medytacji, do zanurzenia się w swoje w swoje jakieś takie powołania, w swoją misję, tak? I tutaj jeśli chodzi o naszą misję, to już powiem kolejny aspekt tego nowiu, który może nam tutaj się rzucać w oczy, bo oprócz tego, że mamy ten nów księżyca, który jest właśnie koniunkcją Słońca i Księżyca, to mamy też inne elementy tutaj horoskopu, które wpływają bezpośrednio na nów. I to nie jest tak, że tylko sobie patrzymy na nów Księżyca i na znak, czy na kszatrę nawet już, głębiej analizując, tylko też ważne są aspekty i te aspekty, które są tutaj ważne, najważniejsze, które się rzucają w oczy, to przede wszystkim mamy kwadraturę Saturna do całego nowiu, tak? Tutaj czerwona linia, kwadrat Saturna, kwadraturę Jowisza do Saturna. Równocześnie Jowisz tworzy delikatną opozycję do świateł i mamy też tutaj Marsa w trygonie do Słońca i Księżyca. Zgodnie z tradycyjną astrologią Mars włada Skorpionem. I tutaj mamy trygon, czyli wspierającą energię, czyli możemy poczuć taki impuls do działania, impuls do ruszenia do przodu, impuls do taką motywację, tak? Taką motywację, która właśnie płynie z wnętrza, ale pamiętajmy, że Mars tutaj mamy obecnie w znaku Raka, zgodnie z zodiakiem gwiezdnym, i Mars tutaj w Raku jest w tak zwanym upadku, czyli on nie działa tak penetrująco, z taką penetrującą energią zdobywczą, tylko raczej jest taką energią z wewnątrz, tak? Czyli ta motywacja tutaj wypływa z wewnątrz, z naszej intuicji, z naszych takich wewnętrznych potrzeb i czegoś, co zapewni nam bezpieczeństwo emocjonalne. Tak? Czyli ta motywacja do działania, ona może być bardzo subtelna w tym czasie, tak? Zwłaszcza, że mamy tutaj tak zwany właśnie półkrzyż, czyli tu podwójną kwadraturę. No i ta kwadratura co mówi? Przede wszystkim na początek mamy Saturna, który zakłada swoje pierścienie i swoje ograniczenia tutaj na ten nów, czyli możemy czuć się delikatnie przytłoczeni, mogą się pojawić jakieś takie depresyjne nastroje, ale może to też być świetną okazją do przyjrzenia się ponownie naszym wewnętrznym strukturom, naszej wewnętrznej dyscyplinie. Czy tej dyscypliny nie ma za dużo, a być może jest za mało, w jakim miejscu, co potrzebuje zbalansować na nowo, co potrzebuje wzmocnić, a co potrzebuje być może odłożyć na bok. Może się pojawić frustracja też, że nie wszystko idzie po myśli, tak jakby się chciało, żeby szło, tak? Więc tutaj ten Saturn może też, jeśli chodzi o Słońce, Słońce jest naszą jaźnią, jest tym takim, my świecimy, Słońce chce świecić, chce być widziane, chce ogrzewać, a Saturn tutaj zawsze to ogranicza, tak? Czyli możemy czuć takie przyćmienie naszego self. I po to, aby spojrzeć taką refleksją na to, czy rzeczywiście to, w jaki sposób ja się prezentuję światu, czy to jest spójne ze mną, czy to jest spójne z tym, czy to, co głoszę, jest spójne z tym, co ja sobą ucieleśniam.
Czy być może mówię więcej, a robię mniej, albo na odwrót, robię coś, czego na przykład boję się przyznać, albo boję się powiedzieć o tym. Nie ma tam spójności. Nie ma spójności self i nie ma też spójności, dlatego że mamy też tą kwadraturę do księżyca, czyli spójność pomiędzy tym, co czuję, a tym, co robię, gdzie to jest, czy jest balans pomiędzy tym. Mamy też tutaj Jowisza, który jest w kwadraturze do Saturna i to zawsze jakaś sprzeczność, wewnętrzna sprzeczność pomiędzy moją ekspansją i tym, kim chcę być i takim rozwojem, czy rozwojem świadomości, czy rozwojem filozoficznym, czy moim generalnie rozwojem, ekspansją mojej osobowości, a właśnie taką strukturą mojej osobowości, czyli no właśnie tą dyscypliną, tym uziemieniem w tym wszystkim. I tutaj ten aspekt trochę tak sprowadza, może sprowadzić na ziemię. Może tak być, że w tym czasie, podczas tego weekendu, jeśli dasz sobie tą przestrzeń na refleksję, może się okazać, że nie do końca twoje życie wygląda tak, jakbyś chciała, chciał, żeby wyglądało. Może są jakieś elementy, które już myślałeś, że w tym czasie będą wykonane, będą uzdrowione, będą przyjęte, a jednak jest inaczej. I dzieje się to po to, aby raz jeszcze się temu wszystkiemu przyjrzeć. <laughs> Jakby całe życie na tym polega generalnie, że się jeszcze raz przyglądamy i się znowu przyglądamy, a może raz jeszcze trzeba się temu przyjrzeć i może iść w inną stronę albo iść tą samą drogą, ale pewniej, tak? Czyli w którą stronę idę, czy to jest zgodne z moimi wartościami. I ten lotos właśnie tutaj, ten symbolika tego lotosu przypomina nam też o tym, aby dać sobie czas. Dać sobie czas, ale lotos też i ta symbolika tej nakszatry, ona nas tak swobodnie osadza właśnie w tym mule. W tym mule. Osadza nas w tym, że jest jak jest, <laughs> ale ja jestem w sobie silna, ja jestem silna, mam silne korzenie, przetrwam to, przezwyciężę, tak? Ta nakszatra jest nakszatrą też sukcesu, ona mówi o zwycięstwie, więc finalnie my z tego nowy wyjdziemy zwycięsko, tak? O tym jest ta nakszatra, czyli ona nam przypomina o tym, żeby nieważne co się dzieje, czyli nawet jak się dzieją trudne emocje, trudne doświadczenia, to pamiętaj o tej nadziei, pamiętaj o tym, że to i tak kiedyś się skończy. Pamiętaj o tym, że masz głęboko zakorzenione swoje korzonki, bardzo głęboko zapuszczone i one są silne, one cię utrzymają. Być może teraz twój rozłożysty kwiat nie może się rozłożyć, nie może rozkwitnąć, bo to nie jest czas kwitnienia. Teraz jest czas odnowy, regeneracji.
Oczywiście zapraszam Ciebie do zanurzenia się w siebie, w medytację. Może to być medytacja lotosu. W moim newsletterze zawsze wysyłam proponowane praktyki na ten nów. No i nów jest też pięknym czasem siania intencji, tak? Czyli siejemy intencje na najbliższy cykl. Może to być rozpoczęcie czegoś nowego, może to być po prostu zapisanie intencji, może to być mały, delikatny symbol i krok ku temu, co chcesz zamanifestować w najbliższym cyklu księżycowym. Może to być krok ku odkryciu, głębszemu odkryciu siebie. Może to być krok ku uzdrowieniu, przyjęciu, zaakceptowaniu pewnych elementów, które masz w sobie. Oczywiście jeśli chodzi o znaki zodiaku, no to tutaj zgodnie z zodiakiem gwiezdnym na pewno bardzo dobry czas dla skorpionów, czas głębokiej właśnie takiej odnowy, rewitalizacji, dobry czas dla ryb, dla raków, tak, te archetypy i tu nie ma znaczenia, czy masz księżyc, czy masz słońce w tym znaku, to będzie działać, dlatego że mamy koniunkcję, czyli mamy i słońce, i księżyc mamy w wodnym znaku, więc czy twój wodny znak, czy twój księżyc, czy słońce jest w raku, czy w rybach, będzie to bardzo albo w skorpionie, może też tak być, że słońce masz na przykład w innym znaku, ale masz słońce w skorpionie, więc może to być bardzo taki rewitalizujący nów, ale tylko wtedy, kiedy naprawdę wejdziesz w ten cień i naprawdę zobaczysz i nie będziesz od niego uciekać, tak? I jak się z tym zmierzysz, skonfrontujesz, to ten nów przyniesie tobie taką głęboką odnowę, takie ukojenie, ukojenie duszy, takie uspokojenie też, wewnętrzne uspokojenie. Ten nów może zadziałać trochę frustrująco na zodiakalne wodniki czy na zodiakalne lwy. Może wywalić oczekiwania na wierzch, oczekiwania po prostu, które wobec samych siebie macie, czy względem swojej pracy, czy względem relacji. To oczywiście dużo potem zależy od tematów, które masz i też tematów, gdzie ty masz położone, w jakich domach horoskopu. Warto wiedzieć właśnie, w jakim domu horoskopu jest ten nów, bo wtedy też wiadomo, jaki aspekt naszego życia bezpośrednio ono dotyka. Dlatego zapraszam i na konsultacje, i na pełne odczyty horoskopów. Dla byków może to być bardzo fajny, też konfrontujący nów. Może być z jednej strony bardzo łagodny, spokojny, ale może wewnątrz się bardzo dużo dziać, tak? Więc byki też mogą przejść dość sporą konfrontację. Także tutaj oczywiście znak zmienny panna czy bliźnięta mogą też poczuć przypływ zmiany, takiego osadzenia się też w tym, co wewnątrz przeżyły. Nie będę tutaj tak naprawdę wszystkich archetypów mówić, bo to, co mówię, to jest też tylko takie bardzo, bardzo ogólne, ale w sumie może, żeby inne znaki nie poczuły się pominięte, no to czego jeszcze nie powiedziałam? Nie powiedziałam barana, wagi chyba, strzelca, Waga i strzelec, łagodny nów, ale może wzmocnić takie dla wagi przede wszystkim, może wzmocnić osadzenie w pewnych rzeczach, które się w tym tygodniu wydarzyły. Może być też bardzo takim utwierdzeniem w swoim wewnętrznym autorytecie. Może być takie, że te wydarzenia, które się zadziały w ostatnim czasie, czy w relacjach, czy w kontakcie z innymi ludźmi, czy w pracy, mogą dać takie aha, okej, to ja już wiem, gdzie jest moje miejsce. Tak, tutaj mamy dla wagi. Dla strzelca Jowisz, władca strzelca, jest tutaj w opozycji do tego nowiu, więc też może to być dość konfrontujące, ale oczywiście strzelec łagodnie, łagodnie wyjdzie z tego i bez okrasku. <laughs> No i mamy też jeszcze tutaj barana, o którym nie wspomniałam. Baran ma bardzo, można powiedzieć, czas taki jak zawsze radosny. Być może nawet nie zauważy super szczególnie tego, co się dzieje na niebie. Będzie bardzo zaaferowany swoimi poczynaniami i w zasadzie baran może odczuć większą tą energię nowiu dopiero jak już księżyc zacznie się budować i księżyc przejdzie do strzelca i utworzy wtedy aspekt trygonu do barana. Może wtedy być też przypływ właśnie takiej rewitalizującej energii. Generalnie ta rewitalizująca energia do wszystkich znaków, ale głównie wodne znaki. W zasadzie nie przygotowywałam się, żeby to jakoś tutaj tłumaczyć dla każdego znaku, tak po prostu popłynęłam z flow, ale być może kolejną analizę zrobię już taką bardziej dogłębną dla wszystkich znaków, aczkolwiek uważam, że <laughs> warto znać swój horoskop, bo na przykład, tak jak mówię, ten nów, możesz mieć na przykład słońce, nie wiem, w baranie, ale możesz mieć księżyc w rybach, no to już będzie rewitalizująco bardzo też wpływać na ciebie, albo w raku. Także no tutaj warto wiedzieć, gdzie ma się jednak i księżyc, i słońce, dlatego że te dwa znaki będą w taki sam sposób aktywować, czyli nawet jeśli załóżmy masz załóżmy słońce w wadze, czyli tutaj może przyjść ten wewnętrzny autorytet, ale księżyc załóżmy jest w skorpionie albo w rybach, albo w raku, no to tutaj będzie szła taka energia odnowy, czyli wejścia do siebie, ale z równoczesnym takim aha, tak? Czyli to, co powiedziałam. No i tak naprawdę mogłabym tutaj wszystkie pary zodiakalne po kolei mówić i co to będzie wnosić. No dlatego zapraszam przede wszystkim do poznania swojego kosmogramu, czyli na odczyt horoskopu, ale też do swojego własnego odkrywania tej astrologii, bo Bo to nie jest też tylko takie po prostu patrzenie sobie w symbole, tylko przede wszystkim jest to praca ze sobą. I to jest ciągła praca ze sobą i to jest narzędzie, które fajnie daje nam obraz tego, jakie elementy zostaną poruszone. No ja na przykład znając swój kosmogram i do tego bardzo dobrze operując tutaj czytaniem, wiem dokładnie, co się dzieje, wiem, dlaczego się tak czułam w całym tygodniu, pozwoliłam sobie na to wszystko i mam mega dystans, po prostu mam mega dystans i wiem, może to nie jest też tak, że wiem, że konkretnie będę szła tą ulicą o tej godzinie i będzie jechało te auto i się wydarzy to, to i to. Bardziej to jest od takiej strony energetycznej, że ja wiem, że teraz jest ten czas odnowy. Był ten czas spojrzenia sobie w te największe mroczne zakamarki. Przyjęłam to, zobaczyłam to, totalnie się zanurzyłam w tym doświadczeniu, nie uciekałam od tego, dałam sobie te elementy, które moje ja nie chciało, bo moje ja wie lepiej, zawsze dla mnie, ale mój księżyc potrzebował pewnych elementów, więc dałam sobie to. I teraz dzięki temu mogę w pełni przyjąć tą regenerującą energię nowiu i też taką właśnie pełną odnowę tych doświadczeń, który ma dla mnie ten nów. Więc warto wiedzieć po prostu, jak masz położony swój horoskop, wtedy łatwiej, wtedy też te elementy, które przychodzą tutaj na takiej ogólnej analizie, to też będziesz czuła, wiedziała, nim więcej będziesz patrzeć w ten swój horoskop, to będziesz bardziej wiedziała już, okej, dobra, no to tutaj skoro jest mowa o znakach wodnych, a ja mam dużo ziemi w sobie, no to to na pewno dotknie moich emocji i tak dalej, i tak dalej. No, także życzę Wam pięknego nowiu i wszystkiego dobrego, niechaj się Wam pięknie darzy i zadziewa Kala Dziwińska, Pieśń Pełni. Zapraszam do siebie na odczyty i na prognozy. Do zobaczenia.